Siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem mam dla Was film Witch, a właściwie to VVitch, albo jak to jest w polskiej wersji językowej, Czarownica, bajka ludowa z Nowej Anglii. I tutaj znowu polscy tłumacze popisali się swoją dokładnością i wszystko skopali. Tytuł byłby ok, gdyby nie słowo bajka. Bajka zakłada, że jest w tej historii morał, a w filmie Witch nie ma takiego morału. Będziemy nazywać film Witch, bo tak jest po prostu łatwiej, zamiast za każdym razem mówić czarownica, bajka ludowa z Nowej Anglii. Uff, dobra, zaczynajmy. Witch w reżyserii Roberta Eggersa opowiada historię rodziny, która przeniosła się z Wielkiej Brytanii do Stanów Zjednoczonych, które wtedy się tak nie nazywały, nazywały się wtedy Nowa Anglia. Zostali wyrzuceni i skazani na banicję z osady, ponieważ głosili prawdziwą i jedyną Ewangelię. Rodzina zamieszkuje na skraju lasu. Jak się łatwo domyślić, od tamtej pory zaczynają dziać się niewytłumaczalne rzeczy. Tyle o fabule, w razie gdyby ktoś chciał obejrzeć film po tej recenzji. Jak sięgnę pamięcią, to przez ostatnie kilka lat nie słyszałem o większych filmach o czarownicach, także to było moje zaskoczenie, kiedy zobaczyłem, że ten film jest dostępny. No i co? Poleciałem i obejrzałem i muszę wam powiedzieć, że jestem bardzo mocno zadowolony. W większości ludzi może się ten film nie spodobać, ale zaraz wszystko opowiem. Tempo filmu jest dosyć powolne. To jest taki wielki minus, chociaż film nie nudzi. Mimo że rozkręca się przez godzinę, to trzyma w napięciu od pierwszej do ostatniej sekundy i to jest największy plus filmu. Klimat jest tak gęsty, że można go kroić nożem i jest do tego potrzebny naprawdę ostry nóż, bo ten klimat jest tutaj wszechobecny. Tempo filmu i klimat są ze sobą tak mocno powiązane, że mimo że film rozkręca się, no nie oszukujmy się, dosyć długo, to i tak trzymasz oparcie fotela non-stop zaciśniętymi pięściami, bo naprawdę nie wiesz, co się wydarzy, czekasz na każdą sekundę, na każdą nową scenę, czekasz po prostu z potem na czole. Mówię wam, film Witch straszy klimatem tak mocno, że niektóre osoby prawdopodobnie wyłączą film gdzieś w połowie, bo jest po prostu zbyt straszny. Ale tak jak powiedziałem, ten film nie straszy, nie wiem, czarownicą latającą na miotle i rzucającą we wszystkich czarami, czy bruzgającą wszędzie krwią. Ten film straszy klimatem i ten klimat jest, tak jak wspomniałem, naprawdę gęsty. Następnym bardzo mocnym elementem filmu, który mocno wiąże się z klimatem, jest muzyka Marka Korvena, która idealnie pasuje, jest po prostu przecudownie skomponowana, idealnie pasuje do epoki tysiąc sześćset pięćdziesiątych lat.
jak również do takiego gęstego thrilleru, dramatu, horroru, jakim jest właśnie czar- Czarownica, bajka ludowa z Nowej Anglii. Kolejnym mocnym elementem filmu są zdjęcia Jarina Blaschke, który tak idealnie zrobił ten film, tak idealnie pokazał um, Nową Anglię, że gdziekolwiek nie zatrzymacie, w jakiejkolwiek minucie filmu nie zrobicie pauzy, ten kadr możecie wydrukować i powiesić na ścianie. Wszystko w tym filmie jest po prostu przepiękne. Skala szarości. Ten film nie jest zbyt kolorowy. Jest zrobiony po prostu w skali szarości. Pokazuje ponure i deszczowe przygody tej naszej rodziny, które nie były łatwe. Te przygody wiązały się z utratą upraw na zimę, ze, ze zdobywaniem jedzenia i z odrzuceniem przez całą osadę. Także cały film jest utrzymany w takim tonie ponurości. Jeżeli chodzi o grę aktorską, to naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Jedyną osobą, która w filmie mnie irytowała i nie przez to, jak grała, tylko jej postać po prostu mnie irytowała, to postać Katherine, czyli matki i żony, czy graną przez Kate Dickie. I naprawdę mocno mnie irytowała, ale rozumiałem, stojąc przed taką tragedią, no każdy by zwariował, że tak powiem. Reszta aktorów była równie świetna. Harvey Scrimshaw, który grał Caleba, niesamowita rola. Jeżeli powiem wam o scenie w domu, która działa się na strychu, tyle żeby nie zdradzić szczegółów, tam zagrał fenomenalnie. Muszę wam powiedzieć, ciarki mam aż do teraz, a film oglądałem jakiś czas temu. Niesamowita Anya Taylor-Joy, którą możecie kojarzyć z takich filmów jak na przykład Split. Niesamowicie zagrała. Moim zdaniem tutaj zasłużyła na jakąś nagrodę. Niech ktoś jej da jakąś nagrodę. Film opowiada o tym, że w każdym z nas jest zło, ponieważ pomimo tego, że rodzina była bardzo religijna, działy się tam takie rzeczy, które wywoływały w nas nienawiść, wywoływały złość, zazdrość, niechęć i pogardę do innego człowieka. Także ten film opowiada o tym, że w każdym z nas jest zło. I moim zdaniem jest to dosyć banalne, ale pokazane w bardzo dobry i bardzo piękny sposób. Także tutaj nie przyczepiam się do tego. Jeżeli chodzi o zakończenie filmu, no to jest dosyć em, niespodziewane, ale im dalej... Jeżeli chodzi o zakończenie filmu, no to muszę powiedzieć tak, jest dosyć niespodziewane, ale jeżeli oglądałeś film, no to można mniej więcej od połowy się zacząć domyślać, jakie może być zakończenie. Ale powiem wam tak, no ciekawe jest zakończenie. Jest bardzo ciekawe, nie wspomnę o nim nawet słowem, bo film naprawdę polecam. Reasumując, <laughs> Czarownica, czyli bajka ludowa z Nowej Anglii. <laughs> Śmieszny jest ten tytuł. Oceniam na mocną ósemkę. Naprawdę polecam, ponieważ klimat jest tak gęsty, że naprawdę trzeba mieć ostry nóż, żeby go pokroić. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnej recenzji. Na razie.